Okej.
Dobrze. Dzisiejszą piosenkę, którą śpiewaliśmy, oryginalnie nazywa się Eta Kawkaz. I ludzie, którzy mają trochę styczności ze sportami walki, wiedzą, że to jest flagowy numer, do którego wychodzi Mamed Chalidow.
Amen.
I dzisiaj z tego miejsca chciałabym do pana, panie Mamed, chciała powiedzieć kilka słów. Jako osoba, która inspirowała się pana stylem walki, która kiedy trenowała, to próbowała wykonywać różne takie rzeczy, jakie pan wykonywał. Ogromny szacunek za to, co pan włożył w polski sport. Ale mam coś ważniejszego jeszcze do powiedzenia. Nazywam się Anita, jestem chrześcijanką. I nie nazywam się tak dlatego, bo razem żyjemy w Polsce, w kościele, w stricte katolickim państwie. Ale jestem chrześcijanką dlatego, bo w 2015 roku spotkałam osobiście Jezusa Chrystusa. Nie chcę pana do niczego przekonywać, ale tylko zadać dwa pytania. Czy to i w kogo pan dziś wierzy jest realnie prawdą? 10 lat temu usłyszałam od pewnego człowieka słowo, że Jezus jest osobą. Zaczęłam się zastanawiać, czy znam Jezusa jako osobę. I mimo, że byłam wychowana w tradycji, wiedziałam, że nie znam Go jako osobę. Dziś chcę zadać panu pytanie, czy pański Bóg jest prawdziwą osobą, którą realnie pan poznał? Czy jest tylko zlepkiem tradycji, zasad i reguł? Bo chcę powiedzieć, że jedynym i prawdziwym żywym Bogiem jest Jezus Chrystus. Ten, który umarł za mnie i za Pana na krzyżu Golgoty i jedyny Bóg, który wstał z martwych w ciele. Jest Pan niesamowitym fighterem, ale ja poznałam większego Jezusa Chrystusa, który stoczył największą walkę i ją wygrał. Ojcze, ja modlę się teraz i posyłam te słowo, aby ono trafiło tam, gdzie ma trafić, Ojcze. Ja dziękuję Ci, Ojcze, że to będzie poselstwo, to poselstwo będzie powielane, Ojcze, że usłyszą o nim wszyscy, media i sportowe, i wiadomości, wszyscy będą mówić. I że kiedy pan Mamed odsłucha tej wiadomości do niego, będzie ciągle o tym myślał. Ja się modlę również, że za każdym razem, kiedy będzie wchodził do klatki, słyszał Eta Kawkaz, będzie myślał o Jezusie Chrystusie. Amen.
Amen.